Dzień dobry Państwu, mamy otwieranie paczek. Heh, otwieranie paczek, to będzie krótkie otwieranie paczek. Ehm, a mianowicie było S B C do zrobienia o rzadkiego piłkarza osiemdziesiąt dwa plus, a teraz mamy też Tocy Ultimate i w tym odcinku otworzymy sobie pięć takich paczek, a później sobie pewnie z części tych zawodników też zbuduję skład, y, który wymienię na tego Totsa z drużyny Ultimate. E, no i oczywiście tą paczkę też zobaczycie jeszcze na tym odcinku, ale to będzie jakby, y, cięcie wtedy, bo ja muszę najpierw ten skład z-, zbudować. Dlatego zobaczmy, może nam tu wpadnie coś ciekawego. E, no jak wiecie, ja ostatnio nie gram w fut Champions, więc, więc przynajmniej takie paczki sobie potwieram. No tutaj raczej będą same ekrany, no chyba że, chyba że będę miał pecha. E, Alan. osiemdziesiąt cztery, dobra. Nada się, nada się na pewno do, e, do tego... Oni są nie wymieni, nie? No to i tak. Do s-, do S B C. Fajnie jakby jakiś walkout wpadł. Nie obraziłbym się. Ale ekrany to jest takie minimum, nie? Które chcę tutaj zgarnąć. Eee, pff. Tyle. osiemdziesiąt cztery, dobra, spoko. Takie, takie overalle mnie zadowalają. Ym. No, zobaczmy. Mhm. To już była lipa. Jakiś bramkarz pewnie jakiś, nie wiem. O, Sirigu, jego to już mam potąd. <laughs> To jest... Już mi wystarczy Sir-, Sirigów. Mam nadzieję tylko, że duplikatu żadnego nie trafię, bo się chyba zastrzelę. Giece. Hmm. Średnio. Średnio, średnio. No walkout to to nie jest. Przynajmniej są ekrany. Francja. S P O. Fekir? osiemdziesiąt pięć. Dobra, to się nada. No dobra, no to... Powiedzmy, że szału nie było, mogło być też gorzej, chociaż nie wiem, jak tam ludziom te paczki siadają. E, ja w każdym razie lecę, e, lecę zrobić sobie S B C z tej paczki Ultimate i widzimy się już za moment. I tak właśnie powracam, żeby otworzyć tą paczkę. Kogo możemy trafić? Najsłabszy traf to jest chyba Oblak i Sarabia. Którego z nich trafię, jak myślicie? <laughs> Bo jestem pewny, że którego z nich. Jak trafię jakiegoś kozaka, to, to będzie dziwne, okej? Ja wiem, że ja mam farta w takich rzeczach, ale uwierzcie mi, jak jest coś gwarantowanego, to nigdy u mnie, okej? Tylko niech to będzie walkout, dobra. <laughs> Bez jaj, tylko teraz jaka flaga?
Okej. Jestem zadowolony. <laughs> O panie. No, to jest dobre. Ile ty jesteś warty? Tak z milion? Tak z milion bym powiedział, no. Tak milion bym powiedział. <laughs> O kurde. No, to coś czuję, że będę chciał go przetestować, ale to już w kolejnym odcinku Drogi do Chwały. To w takim razie ja to muszę sobie przemodelować znowu wszystko. Hmm, jakby to zrobić? O to jest pytanie. Dobra, w moja już w tym, moja, moja już w tym głowa, żeby umieścić tu jakoś... Aha, bo mam Laporta jeszcze, no właśnie. Właśnie, właśnie, właśnie. To już chyba, już chyba pomału, już chyba wiem, jak to będę, jak to zrobię. Dobra, no to nic, yy, taki krótki odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się. Hej, hej.